Hello, kochani, ja sobie <clears throat> właśnie wyszłam na chwilę odpocząć, pooddychać świeżym powietrzem, bo siedzę w kuchni i podpisuję dla Was takie specjalne karteczki, które będziecie dostawać na meet and greet. Jest ich ponad trzy tysiące i to się wydaje mało, ale to nie jest mało. Zaraz Wam dokładnie pokażę, ile to jest.
Jak ci idzie?
Dobrze, to jest kubka, którą już podpisałam i tu jest jeszcze mniejsza, którą podpisałam i jeszcze mam do podpisania to, no i potem jeszcze to, a potem jeszcze wszystko to jest w kartonie, gdzie jest jakieś cztery razy tyle. No ale dobrze mi idzie, no jak na razie nie sprawia mi to jeszcze nieprzyjemności.
A ja podpisałem to, to, to i to, co Julka podpisuje też. I też mi zostało to, bo to jest tylko Mona i Czaro, więc...
No i czaro
I tu jest sama Mona, bo oni się ścigają.
Tak jeszcze z dobrych wiadomości, ale w sumie trochę też złych wiadomości, to nasze perfumy są dostępne na Hebe. Możecie kupić stacjonarnie i online również, ale ta zła, ta zła wiadomość, że są właśnie wyprzedane te perfumy. I z jednej strony jest mi trochę przykro, no bo jednak chciałabym, żeby każdy z Was miał możliwość kupienia moich perfumów, a z drugiej strony cieszy mnie to ogromnie, że dajecie mi tyle wsparcia i że tak mnie wspieracie i że chcecie kupować moje produkty, bo wiecie, że wkładam w to totalnie dużo serca i cieszę się, że dostaję od Was takie wsparcie i oczywiście cieszę się, że dostaję od Was każde wsparcie, bo tutaj nie chodzi mi tylko o kupno produktów, czy kupno meet and greet na przykład, to jest też ogromne wsparcie, ale też wszystkie wiadomości, które od Was dostaję, że na przykład no nie możecie sobie pozwolić niestety na meet and greet, ale że trzymacie za mnie kciuki i macie nadzieję, że sobie tam świetnie poradzę na trasie, więc dziękuję.
Mi powie, czemu mój szczeniak wylewa wodę? Czy on to robi specjalnie? O co, o co chodzi? Czemu ona tak robi? Co się dzieje?
Julia Żugaj. Dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści prowadzi ze mną na Instastory gameplay z gry.
Jakiej gry?
Z Gry Tyranny i tam będziemy podejmować decyzję.
Ale robimy live'a?
Nie. Halo, moje drogie, czy można się powściągnąć? Czy można?
Chciałabym powiedzieć, że ostatnio mam jakąś chyba alergię na coś, ale już powoli przestaje istnieć, bo nie umiem oddychać. Oczy mnie strasznie pieką i chce mi się płakać. I kaszlę i jest o, ogólnie tragedia.
Eee, czy ktoś ma jakiś pomysł, co mogę z tym zrobić? Czy są jakieś tabletki, żebym przestała kichać? Kichanie jest najgorsze, nienawidzę kichać, bo cały czas kicham teraz.
Lubisz kichać.
Lubię kichać, ale jak to jest raz i tak się możesz wykichnąć. A ja teraz kicham i nigdy się nie mogę wykichać i mi oczy łzawią i mnie zdrapie w gardle i mam dużo smarków.
Uuu, straszna alergia, ale dostałam właśnie info, że sprzedało się moich meet and greetów już prawie połowa z wszystkich miast, a w Warszawie zostało zaledwie około piętnaście miejsc, więc jeśli macie blisko do Warszawy, to e, kupujcie, bo zaraz będzie sold out! A, no meet and greety. A w innych miastach około tak połowa się sprzedała, więc macie jeszcze troszkę czasu, ale nie czekałabym, szczerze mówiąc, do ostatniej chwili, jeśli chcecie się spotkać. I w ogóle Szczecin. Szczecin jakoś mało, chyba tylko dwadzieścia się sprzedało. Szczecin, czy wy mnie nie lubicie? Czy Szczecin coś do mnie ma? Porozmawiajmy, wyjaśnijmy to sobie.
Dobra, opowiadam ci, jaka to jest gra.
No nie, już mi się nie podoba. Ja chciałabym tylko wypowiedzieć swoje, że jak usłyszałam, że gramy w Tiranii, to wyobrażałam sobie fioletowego stworka, wróżkę taką trochę, takiego trochę piesunia wróżkę z takim długim ogonem, co ma takie
No. No.